Go nie obejrzał się, przycięła, więc myślę, że nikomu to nie sprawi problemu. Będziemy kończyć Niemcy, aby poszerzyć naszą, naszą strefę wpływów i móc yy, atakować lub zawrzeć sojusze na zachodzie Europy. Yy, muszę zerknąć, jak wyglądają nasze kolonie, bo jakieś robiłem, pamiętam. Mhm. To tylko Ameryka Południowa i Afryka Południowa. Dobrze powiedziałem, tak. Yy, zagrożenie osmańskie nadal jest realne. Na szczęście mam tu bardzo dużo wojska. Więc yy, i twierdzę, co bardzo yy, nas chroni. I oczywiście wyślemy dla Niemia, Niemców yy, ultimata, ultimatum dla wszystkich Niemców, yy, którzy mają z nami złe relacje, yy, czy yy, chcą pokojowo, że tak powiem, yy, wcielić się do naszego imperium. No nie chcą pokojowo, a jak nie chcą pokojowo, to trzeba ich załatwić. Chyba logiczne. Nie powinno być tu... O kurde. Myślałem, że nie powinno być, nie powinno być tu większych problemów. Ale... No... Yy, nie spodziewałem się aż takiej armii. A bo mam jeszcze wojnę z, z Szwajcarią, ale Szwajcarię odpuścimy, bo po co nam Szwajcaria? Na, na razie. Nie nagrywałem, bo nie miałem czasu i tak dalej. Yy. Chyba będę musiał uszykować o wiele większą armię, ale podwój Niemiec do trudnych nie będzie należał na pewno, bo to Niemcy już są... Znaczy Niemcy, Niemcy jako kraj tu nie istnieje. Chodzi mi oczywiście o państwa niemieckie. To wszystko jest tak słabe i no ogólnie słabe. To bez problemu sobie z tym poradzimy. Chociaż jak mają, umieją mieć aż tyle wojska w stolicy tylko. O Jezu, wojna z Mediolanem o...
Może spróbujemy. Zgodzili się, dobra. Atakujemy Bawarczyków. I Palatynat. Dobra, może więcej tego wojska tutaj. Nie no, całe. Bo wiem, że oni mnie mogą zaskoczyć i nie wiem, z czym będę miał jeszcze wojnę. Ten miał sojusz z... Aha, to nie istnieje już. No dobrze. O Jezu. Ja tu taki zesrany, że jakaś wielka armia, a tu... Ciul. Już się bałem, że odbijam tę prowincję, dobra. Trochę mi strat zadali, ale to przez moją głupotę. Mogłem już wcześniej to zakończyć. I kolejne państwo niemieckie idzie do nas. Ciekawi mnie, czy... A przetestujemy to. Przeniosę na przykład stolicę na chwilę do Berlina. Tak, taki przykład, nie? Hmm. Przenieś stolicę. I czy ja jestem jako elektor w Świętym Cesarstwie Rzymskim? Czy... Czemu nie? Ta prowincja jest częścią cesarstwa, ale nie jestem księstwem. To jak zostać księstwem? Niby. Nie wiem. Chyba nie umiem grać. Ale mo- mogliby na mnie głosować? Nie. Czemu? Dobra, nieważne. Nieistotne wręcz. Musimy odbudować armię południem, aby ruszyć dalej. Najtrudniejsza będzie stąd Winterbergia, bo no, Austrii nie liczę, bo jej jeszcze nie podbijamy. Podbijamy Niem- Niemcy. Mhm. No Niemcy jako dzisiejsze Niemcy. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Jak dotrwałeś do tego momentu, możesz zostawić tam łapkę w górę i tak dalej, i tak dalej. Będzie mi bardzo miło. Wydaj na coś tą kasę, bo mam jej za dużo.
Okej. No, trochę się zdenerwowałem, że te kraje nie chciały do mnie dołączyć. Prędzej czy później muszę anektować Fran- Frankfurt. Ale to mój jedyny wasal. Ale oczywiście nie możemy zapominać o potężnej Rosji. Nie możemy o niej zapominać, ponieważ naprawdę <laughs> rośnie w siłę, nie? To już jest naprawdę siła, z którą nie można się liczyć. Oczywiście oni są zacofani nie dość, że technologicznie, to jeszcze mają o wiele y, mniejszą y, gospodarkę. Ale no siłę militarną jednak mają. I wiemy to nawet z naszej historii, że mimo że nawet przed pierwszymi zaborami byliśmy, nie mieliśmy najgorszej armii i tak dalej, i tak dalej, to dostaliśmy pysk. Ale y, na razie jest oczywiście Księstwo Moskiewskie, ale jak utworzy się Rosja, wtedy już będzie przerypane, więc musimy bardzo szybko zająć Niemcy, aby móc skierować nasze główne armie nie na Rosję, a na Turcję, która na szczęście nie podbija tak szybko jak Rosja, ale jest o wiele od niej silniejsza i nawet do, będzie niedługo nas doganiała technologicznie. To jest przeciwnik, który może zagrozić nam najbardziej. O Szwecji i Francji nie mówię, bo Szwecja jest słaba. Mm, bardzo słaba. Francuziki mają siłę, ale nie aż taką, żeby nas pokonać. Yy, czy jest jeszcze ktoś taki, no... Dynastia Ming, Chiny. Jezu. Nie widzę. Aha, no rzeczywiście ten Bengal tak zrobił to wszystko. Jezu. Oh, aż nie mogę na to patrzeć. Ten, kto zdobędzie Japonię, też będzie bardzo potężny. Oczywiście mówię całą. Jeśli chcecie odcinek z Japonii, gdzie ją jednoczymy i podbijamy Chiny, piszcie. Aha, bo przeniosłem tą stolicę tutaj. Kiedy mogę przenieść znowu stolicę? Oj, za kilka tur. No dobra. Mm, musimy te wojska ogarnąć. Bo przecież są... Armia Południe się wyczerpała. A w tym, tym czasie... Chyba że pokojowo to zrobimy. Bo naprawdę nie chcę tracić żołnierzy. Bo... No ludzi się nie odzyska, nie? Mm, znaczy... Będą nowi, wiadomo. Ale...
Niektóre tereny nie mają za dużo y, woj- y, ludzi poborowych, dlatego y, przy... No ważny jest każdy żołnierz tak naprawdę. I chyba zatrzymamy się y, na północy tutaj, bo to są francuscy wasale. I jakby nie chcę wchodzić w konflikt, w konflikt z Francją tylko o te trzy prowincje. No to chyba logiczne. Skupimy się na Wirtembergii, która jest... Ym, no nie jest słaba, bo jest piętnastą siłą na świecie. Co jak na kilka prowincji to jest yy, dość silna, naprawdę. Wierzcie mi. Mm. Mhm. Ulepszam trochę Warszawę i tereny te okoliczne. Bo naprawdę ja nienawidzę, kiedy one mają małą ekonomię. To po prostu aż mnie boli w oczy. Oczywiście stolicę w Krakowie będziemy mieli. Nie wiem, czy przenosiłem do Warszawy. Czy, we, czy do Warszawy? Do Warszawy chyba damy, dobra. Już tam... Dobra, zebraliśmy potężną armię na południu. Dlatego wysyłamy im ultimatum, które... No ja wiem, że rzucą, ale to będzie pretekst do wojny oczywiście nasz. A więc wojna. Oj, nie no, dostałem wsparcie, nie? To jednak nie starczy. Ym. No właśnie. Yy, da się tu coś dorekrutować. O Jezu. Dobra, tym idziemy dalej. Ym. O Jezus. Mm. Trochę się zdziwiłem. Przyznam. Mm, bo rozbili moją armię, naprawdę. Dobra, nie. Musimy się zatrzymać. Oni mi po prostu skasowali żołnierzy. Ca całe... Te, to było dwadzieścia tysięcy... Nie, dwadzieścia pięć tysięcy ludzi, nie? I... O Jezu. Dobra, nie. To trzeba rekrutować chyba... Nie wiem, jaką, jak sporą armię, ale to musi być armia rozmiarów co najmniej Jaką te... O Jezu. Co najmniej pół miliona żołnierzy, nie? <laughs> To oczywiście postaram się osiągnąć, nie? I to będzie kosmiczny wynik. Więc dlatego... Spe-, bo nie, nie będę tego pokazywał, bo zbieraniu takiej ilości wojska jest bardzo nudne. Wszystko zbiorę w Warszawie. Yy, I widzimy się, jak to zrobię. Moi drodzy, je, mamy dwieście tysięcy ludzi w wojsku. To i wydajemy na to dwadzieścia jeden tysięcy złota, więc <laughs> jest to sporo. <laughs> Nie ukrywam. Ale yy, czyli będziemy wydawać na wojsko z jakieś pięćdziesiąt tysięcy. To no będę zarabiał chyba naprawdę mniej, ale z taką armią będzie trzeba się liczyć, nie? Oczywiście uwzględniam jeszcze obronę przed Osmanem. Yy, to wszystko się uwzględnia, jeszcze te małe wojska też. A więc zbieram dalej. A więc, a więc, yy, przepraszam na chwilę, yy, jak dzwonił ktoś do mnie. Nie. Nie wypierdoliło mi grę w powietrze, dobra. Jakieś państwo, które mnie nie lubi. Yy, żądamy całej Austrii. Jak to się uda, nie? To... Nie wiem co, nie? Nie, nie da się. Dobra, ale y, Austria jest może za silna. Jakieś państwo, które jest silne, ale nie... A na wasala? Ej. Rozumiecie to? Czekaj to. Jak to się uda, nie? To jest te... To kończymy odcinek, nie? W tym momencie. Słuchajcie, mamy to. Jest pół mil... Jest... Mamy pół miliona żołnierzy. Jak na tą grę, to jest ogrom. Uwierzcie mi. My mamy cztery miliony ludności. Tak, yy, dla porównania cała Austria ma siedemset tysięcy ludzi. Florencja ma dwieście pięćdziesiąt. Rozumiecie? Wojsko, które teraz będzie stacjonowało w Warszawie, jest dwukrotnością liczby ludzi w Florencji. Dla mnie to chore.
Jeszcze dobijemy szybko do tych pół miliona, żeby było w tej jednej prowincji. Ale boję się, że jak ja ruszę tą armią chociaż o prowincję, to mi skraszuje grę. Tak, jest. Ale szczerze, to aż zapiszę, nie?
Ale y, wypróbuję jedną rzecz. Ja, i naprawdę to, to się nie może udać. Bo y, tego, tego już nie będzie w zapisie, tylko tak na koniec odcinka. Nie, to się udało. Kto jest drugi? Bengal. Znaczy nie, nie stać mnie na utrzymanie tylu wasali, ale... <laughs> Rozumiecie to?
Słuchajcie, jeszcze, uwaga, patrzcie tu, sto tysięcy ludzi i mamy pół miliona żołnierzy. I <laughs> jak mi utrzymanie wojska rośnie w górę. To jest coś niepojętego. Szkoda, że tu nie ma rankingu, jeśli chodzi o wielkość armii, nie? Szkoda, naprawdę. Naprawdę szkoda. Ale mm, myślę, że y, taki wynik to... <laughs> Chociaż takie tabele z ilością armii i różnych krajów byłyby, myślę, ciekawe. Chciałbym wiedzieć na przykład, ile ma Rosja żołnierzy aktualnie. Ale bot chyba nie trzyma żołnierzy. Nie wiem.